Wejścia.
Ja jestem na dachu.
Możesz patrzeć, możesz patrzeć na duże ten, na duże drzwi.
Oddalam. Tak, okej.
Ja małego wejścia będę pilnował.
Dobra, tutaj nikt nie wchodzi, przynajmniej tak nie wygląda. No rzeczywiście, strzały słyszałem, ale...
Tak, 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 tak. Automat na pewno, jeden. I jeszcze chyba jakaś broń.
Ale to nie wiem, to brzmiało jak aug chyba?
Nie, nie, nie. Ja wiem.
Albo kałach jakiś dziwny?
Wiesz co? M K albo A U G.
No.
Mhm. To na bank.
Widzę, zombie biegnie w stronę góry snajperów.
Tak? No to obserwuj, gdzie biegnie.
Jest, jest dwóch gości na górze snajperów.
Jest?
Jest dwóch gości.
E, jeden raczej miał mocno z scope'em, bo dostałem centralnie jeden pocisk.
Ale siedzą czy biegają?
Yy, stoją sobie na górze snajperów. Gość krwawi jeden, zdejmę go.
A w którym miejscu na górze stoi?
A jaką masz broń Magnuma?
Dobra, jednego gościa ściągnąłem.
Nice.
W którym miejscu? W miejscu.
Ym, cholera, jakby ci to wytłumaczyć. Dobra, jest trzech gości, ja pierniczę.
Plan jakiś na pewno.
Oni są teraz na ulicy.
W którym miejscu? Tutaj, koło tego.
To może być...
Tak.
Czy jeszcze gości żyje?
Dobra, chodź na dół, chodź na dół.
Kurde, jakie mam lagi. Ja pier...
Jednego zabiłeś?
Dobra, ściągnąłem drugiego.
Dobra.
Nice.
Ładuję.
To jest Włodar. Ja już biegnę do was.
Dobra, gościu podbiega, on ma S K S a chyba.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Podbiega pod remizę.
Dobra. Przodem?
Tyłem, tyłem.
Tyłem.
Jest pod murem tutaj gdzieś.
Jak to ugracie, panowie, to jesteście mistrzami.
Dobra.
Jednego ściągnąłem na górze snajperów, to się ześlizgnął. Oluju, kto tam tak walnął? Drugi lut- zaczął go lutować, to go też ściągnąłem.
Aż tak było słychać?
Nice.
O Boże. Ale mi serducho wali, nie?
Ja już będę przy pierwszej straży zaraz dobiegał.
Co za low life.
Dobra.
Dobra.
Z tyłu jest, jest z tyłu, jest z tyłu, kręci się.
Dobra, ja patrzę się. Łazi.
Tak, jest z tyłu.
On tu wejdzie zaraz.
Dobra.
Ty masz
My czekamy,
Czekaj,
za broń,
patrzymy
ja, ja go widzę, ja go
Włodar.
się na drzwi.
stąd obserwuję.
Włodar, a weź się wychyl do niego tak, tak jakby życie zauważył i...
Nie wiesz co, Drawecki już tak spróbował i spadł. Gość się bandażuje.
Dobra, dobra.
A nie, czekaj, widzę go, widzę go.
A jakbym wyleciał do niego?
Dostał.
To ty... Nice, Włodar.
Padł. Czekaj, dostanie po nodze jeszcze. Dobra, dostał po nodze, zlutujcie go.
Dobra. Słyszę.
O!
Włodar, co on zrobił? Wszystkich trzech wybiłeś?
Wszystkich trzech wybiłem.
Włodar, co on porobił teraz?
Dobra.
Jakich porobił?
Jestem tu, widzisz mnie? Kuki na górze tu.
Dobra.
Ej, mogę A K albo S K S-a?
Nie, ale żeś ich udupczył.
Amuninkę, am, do A K, A K, mogę wziąć to A K.
To on miał kałacha.
Bierz, bierz, bierz. Gdzie reszta leży?
Yy, już was zaprowadzę, bo ich było trzech.
Dobra, nie, ty pilnuj, ty pilnuj, pilnuj, proszę cię.
Dobra, to
Ja już tam lecę,
Ty, nawet ma
ja będę tu siedział.
już tam lecę do was.
tego.
Jeden na ulicy, mówisz?
Królicze nogi, czaisz?
Dobra.
Macie żarcie?
Kuki.
Kieruj mnie, kieruj mnie, Włodar, no.
Dobra, czekaj, gdzie ty jesteś? Z tyłu.
Na ulicy, na ulicy.
Na ulicy jesteś, gdzie ty jesteś na ulicy?
No.
Yy, no, czekaj, ty jesteś teraz...
No na ulicy, przed remizą.
A, dobra, cały czas prosto, tam jest pojedynczy krzaczek na lewo. To dwóch tam leży.
Tak jak biegnę?
Nie, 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 z tyłu, z tyłu.
Z tyłu.
W stronę miasta, jak biegniesz.
Maczeta lepsza?
W stronę miasta. Ja myślałem, że oni w stronę tego.
O, widzisz? Tam powinieneś ich widzieć.
Tu?
Tam jak biegniesz cały czas prosto. Nie,
Póki jak będzie...
Dobra.
nie, nie, jeszcze dalej.
Jeszcze dalej.
Powiedz mi, jakie bronie tam mają do was.
O, widzisz ich? Nie, na prawo, teraz na... Eee, Kuki, stój.
No.
Na prawo się odwróć w stronę miasta.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
No, dobra.
Dobra, dobra.
Wszystkich trzech ściągnąłem.
Ja już biegnę do was.
Że pan...
Nice, nagrałeś to?
No kurwa. Jeszcze pytasz. Ty, Blaze jest
Włodar.
Zbieram co się da.
zajebistą bronią. Połóż się, połóż się, połóż się.
Włodar the cheater. Jakie bronie mieli Kuki?
Jeden gościu miał kałacha, to go ściągnąłem na końcu.
Bez rewelacji póki co. Czekajcie, kogoś tu słyszę.
Oprócz tego kałacha.
S K S albo Mosina miał?
Tutaj trzech leży martwych. Jest Mosin jeden.
Yy, no... Ja ściągnąłem jed dwóch tam.
Mogę Mosina?
Jest jeden Mosin. Możesz, możesz. Bez problemu.
Dobra, już biegnę.
Sześć strzałów, trzy trupy.
Jest. Jest jeden Mosin. Tak, z jednego będziesz... Ja od razu wyrzucam. Kurde, no nie da się wyrzucać.
Już biegnę, już biegnę. Macie żart jakiś dla mnie, bo jestem hungry and thirsty.
Mam żarcie dla ciebie.
Nerwia mnie to.
O Boże.
Albo z której strony, bo jestem, widzę już komin, bardziej od tej.
Tylko piętnaście ammo w tym kałachu.
A może masz, może miał pociski kto, ten tamty typ.
Dobra.
Jakie on ma ammo?
Zrujnowane.
A.
Jakie on ma ammo? Ten kałach?
Wiem.
cztery, pięć czterdzieści pięć czy?
pięć. No,
Tak, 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 tak.
A.
trzydzieści dziewięć, tak.
Chyba tak.
To się będzie trzeba przejść na bazę.
Albo na więzienie. Jakieś w Czarnogórsku górną albo w lesie.
Ty, mega celny jest ten Blaze, kocham tą broń.
Mówiłem.
Dobra, ja jestem pomarańczowa kurtka, zaraz będę wbiegał do takiego lasku.
Dobra, dobra, dobra.
To dawaj, chodź.
Yy, to było bardziej z tyłu remizy czy z przodu?
A,
Z przodu.
a tam u, tam u góry leży shotgun dla, dla Szczepana? Remi...
Czekaj, jeszcze widzę zombiaka, który... A nie, czekaj, tak, widzę zombiaka, który biegnie.
Le ja jestem Krylix.
Co?
Kurde no.
Kirlix. No to czemu powiedział Szczepan?
Bo...
Nic nie mogę wyjąć od niego więcej.
Ja już biegnę, już biegnę.
Fuck.
A ty biegniesz skąd?
Yy, z, z, od miasta, yy, górką po lewej stronie.
Od miasta.
Od lewej strony teraz powinniśmy widzieć.
Widzę gracza.
Gdzie?
To ja, to ja, pomarańczowa.
Nie, nie, nie. Pomarańczowa kurtka?
Tak, ja, teraz stoję.
Niebieskie dżinsy? Dobra, to ty.
Tak, teraz stoję.
Dobra, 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 to ty.
Boże.
Gdzie, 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 gdzie są te, gdzie są e, bronie?
Zawału kiedyś dostanę. Dawaj. Biegnij w prawo, w prawo, w prawo biegnij. Bardziej. Na ulicę przed remizę.
Widzisz mnie?
Na ulicę, na ulicę.
Patrz, Krylix.
Biegnij trochę
Widzę cię, widzę cię.
Krylix.
bardziej w prawo, trochę bardziej w prawo. Tutaj za murem. Po pra- w prawo, w prawo, w prawo. I wzdłuż muru dawaj, ja tutaj jestem.
Okej, już biegnę.
Wszystkich trzech zdjął.
Jaki porobił.
<laughs>
Tutaj leży w krzakach trzech.
Strzelam, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
O kurwa, kto to strzela? No weź, nie strasz.
Dobra, nie, nie wal, nie wal w tego zombiaka już.
Aż mi uch, aż mi nad duchem poleciało.
No
Chodź, chodź,
Dwa zombiaki.
niemożliwe.
tu Krylix. Widzisz mnie, Krylix?
Tak, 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 tak.
Dobra, o tu przy krzaczku, tu przy, przy
Zombie tam biegnie.
O, widzę, widzę.
krzaczku ich masz, dobra.
Jakich porobił.
Znaczy ja zabiłem trzech, nie czterech.
O, ale ten,
Kurwa, ile
No, ale tu
ten, ten, ten to,
zombiaków.
jeden leży. Dobra, ja już się zajmę zombiakami.
to jest moje Q. Ten, co miał pomarańczowego drybaga.
Dobra, nie strzelaj, nie strzelaj. Ja się zajmę, ja się zajmę.
Okej.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Ten,
Oko.
ten co miał pomarańczowego drybaga to był e, ten. Moje ciało stare.
Czekaj, bo ja chcę tą maczetę. Daj mi go, czekaj, ja chcę tą maczetę zobaczyć.
Dobra.
Znaczy ta nie jest jakaś mega fajna. Znaczy mega fajna, mega mocna.
No nie.
Najlepsza jest siekiera strażacka.
Ani trochu.
Chyba tak.
Dobra, biorę tego Montiana, zrujnowany co prawda, ale lepszy to niż...
No Mountain chociaż będziesz miał więcej miejsca, nie?
No.
Ty, ale ich tam pościągałem. Cztery trupy tam były?
Co narobili chłopaki? Cztery.
To oni w takim razie ściągnęli gościa, który szedł...
W sumie. Tak, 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 tak.
Aha, bo jeden, jeden trup to jest Krylix, zapomniałem.
Tak.
No tak, tak, tak. Dynie mieli tutaj.
No, to oni ciebie zabili, ja zabiłem ich.
No, mieli, mieli. Uważaj, bo do ciebie może zombie przyjść, Włodar.
Ja jestem na dachu.
No, ale gdzieś tam wleść na wieżyczkę. Dobra, co, spadamy stąd.
Da radę?
Chyba, nie?
Eee, ja chyba...
Kto jest tutaj? A nie, to Kuki tutaj jest.
No ja.
Ja chyba shota wezmę, szczerze mówiąc, zamiast tego.
Dobra, schodzę.
Zamiast tego Mosina, bo ammo nie ma tutaj.
No to bierz, bierz.
Ja mam jeszcze do... Ja jeszcze do shota mam tutaj ammo wpytę, także bierz shota.
Ja mamy ammo do shotguna. Bierz shotguna.
No, shota wezmę.
Tu jest shotgun.
Kto biegnie do remizy teraz?
A ja nie wiem, co mam zrobić, bo mam piętnaście amunicji w tym A K.
Ej, gracz, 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 gracz.
Tu, tu ja jestem. Gdzie?
Przed remizą. Bę- obok, no, pod murem, pod murem, pod murem.
Z przodu?
Z siekierą i, i hełmem, znaczy hełmem, kaskiem motocyklowym.
Dobra.
Stój! Stay, stay, stay. Don't move, don't move, don't move.
Stop.
Nie mog...
Zabiję go.
Uh, put down your axe.
Wow! Zabiłeś go?
Ta, ja.
Jak się zbugował.
No.
Dobra.
Eee, dwadzieścia ammo mam do twojego kałacha, żeby załadować magazynek.
No zajebiście właśnie.
Jest zrujnowane.
No. No.
E, split, e, podziel, podziel, wydziel te dobre. Chodź po shotguna.
Y, ten...
Co?
Jest...
Poko tam on siekierę rzucił, więc... Weź sobie, bo to jest najlepsza broń.
Masz tutaj dwadzieścia ammo.
Tutaj, tu jest shotgun. Dobra, bierz shotguna.
Ja tutaj wyrzuciłem dwadzieścia ammo.
No panowie, powiem wam.
On miał... To to...
Zombie, zombie, ja się zajmę.
Kogo to było mięso? A, rabbit. Już myślałem, że typa polował.
No gościu właśnie królika tam ubił gdzieś kiedyś.
Ja ci tutaj wyrzuciłem ammo, wziąłeś? Tutaj leży.
A Kuki ty że, jeść nie chciałeś przez przypadek?
Gdzie?
Albo salinę?
Gdzie masz te ammo?
No, leży tutaj gdzieś.
Coś tam, ale mam.
Tutaj gdzieś.
A to ja ci dam salinę, sam sobie zaaplikujesz.
O, tutaj leży przede mną.
Dobra, obserwuj okolice naokoło, bo ja bym sobie zjadł.
Ja właśnie też bym zjadł.
A okej, to zjedz, to powiedz.
Chodź, Krylix, gdzie jest Krylix?
E, ja już wchodzę do budynku, bo potrzebuję ammo do shota.
Poczekaj, chodź, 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 chodź. Ja mam, ja właśnie mam twoje ammo.
No wytyfy.
Aha, okej.
Wyciągnij tą broń.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Tu kładę.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Dziękuję.
Dobrze, że ten
Masz
Dziękuję.
gość nie miał...
jeszcze.
Idę zjeść.
Dob...
Relix, łap.
Dobrze, że ten typ nie miał żadnej broni palnej, nie?
No.
Bo jakby mnie tam złapał na tej drabinie, to bym leżał i kwiczał.
Jezus, ile tutaj ammo macie dla mnie.
Ja właśnie nie wiem, czy zostawię. W sumie mam ile, dw- trzydzieści pięć ammo do kałacha, no to może zostawię kałacha.
A ten Pristine to ammo czy Ruined?
E, No, ja dałem mu pristine, bo właśnie znalazłem jeszcze w tym moim plecaku był.
A to bierz tego kałacha. Jakiś automat się przyda. Bo mamy w sumie trz- dwóch snajpere, dwóch snajperów, ja i Kuki, więc...
Każdy widział siekierę strażacką, bo...
Ja mam, ja mam.
Ja też mam.
Dobra, to ja wezmę kilo. A już nie ma mojego ciała, szkoda. O, kuki!
Co?
Paczka amunicji z do Mosina była na samej górze.
Gdzie?
O, proszę bardzo. To weź mi jak możesz.
Już, już widziałem.
Podzie- podzielę się z Włodarem.
Eee, a Kuki miał być ze sześć sztuk tak luźnych?
No, dam ci dziesięć, znaczy połowę paczki.
Nie, wiesz co, ja mam szesnaście, więc...
E, ma ktoś żarcie? Bo ja nie mam nic praktycznie oprócz tego.
Aha.
Ja ci dam, ja ci dam.
Ja też nie mam. A wody jakby ktoś miał.
Chociaż dobra... Wiecie co, to wy się tam podzielcie, jak będzie wam brakować...
Chodź, Włodar.
Aha, bo wam brakuje już, to ja zejdę.
Chodź, chodź, ja ci dam. No, chodź na dół, chodź na dół, ja ci dam siedem pocisków.
Dobra, weźcie tam żarcie, przyszykujcie, ja pójdę po... Jak, jak możecie to...
Schodzę.
Ale zosta...
Ale zombie tutaj jest. Poszedł
Dobra.
Widzę, widzę.
do was.
A ja, ja nie mam go czym bić.
Dobrze, niech idzie. Ja mam.
Ja go zabiję.
Na dół poszedł, na zewnątrz jest, czy w środku? Na zewnątrz.
Na zewnątrz.
Eee, myślałem, że tam w środku.
Kurde, czemu czasem... O, ciskam
Ej, tu jest
Dobra, ja...
jedynkę i nie chce się włączyć też.
Mosin. Ej, brać tego Mosina jak myślicie?
No ja wy... I, i, ja wyrzuciłem tego Mosina, bo ammo za, ma, za mało mamy.
Ej, to ja sobie
Włodar.
Na, na Mosiny.
wezmę.
Chodź, popatrz, co to jest. To jest P U Scope do Mosina, pasuje?
Pełskop pasuje.
E, też mam Periscope'a. E, de...
Kładę.
I daję ci amunicję tutaj.
Też mam Periscope'a, ale damaged.
Widzisz? Włodar, weź to podnieść. Podnieś.
Eee, Jezus Maria, czekaj, to muszę poprzewijać.
Amunicja i, i ten.
Gdzie ty to rzuciłeś?
No tu.
Ale mam, dzięki, dzięki.
E, ktoś chce tego Periscope'a?
Nie wiem, Włodar, no. Ja mam Mosina z long range scope'em, więc może bij tego Blaze'a. Z Mosina będzie ci trudniej strzelać.
Mówisz?
Na bliższą odległość. No na bank. Blaze jest dużo lepszy.
To chcesz tego Mosina?
Dobra, wiecie co ja zrobię?
Krylix?
Ja Mos... A.
Nie, ja nie chcę, ja, ja sobie z shotgunem polatam.
On ma shotguna. Da radę. Z
A to ja tego
Dobra, hide
shotgunem to dobrze
Periscope'a mimo wszystko wezmę teraz i wywalę go na polu gdzieś.
body. No, jak ty, jak dzisiaj mi się tyle typów udało zabić, no to shota to wątpię, żeby coś.
Dobra. Przeszukaliście to ciało już na pewno?
Tak.
E, tak, ja, ja te dwóch typów to już wziąłem hide body, żeby znikło.
To...
Czekaj, to... Mm, można temu gościowi wpakować tego Mosina tam?
Moment. No załóż. Spróbuj założyć.
E, ma ktoś te żarcie? Bo ja nie mam nic. Do, żar do, do żarcia.
Czyli take Mosin into hands. Pakuję mu.
Ej, nie mogę zała...
Powiedz jak już e, wpakujesz.
A jak nie, to nie, to schowamy.
Ty, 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 ty.
A co ty chciałeś, Poko, zrobić?
Ej, nie... E, co, co mi da... Kurde, jak ty masz te... K...
Krylix.
Krylix.
Krylix. E, jak to mi to amunicję co dałeś, to ja nie mogę jej wsadzić do tego magazynka.
Nie można.
E, bo musisz wyjąć magazynek z kałacha i
Hide body.
Dobra.
dopiero załadować.
Dziękuję.
A.
Musisz magazyn...
On miał mountain backpack.
Weź Mosin. Yy, yy, Włodar.
No.
Albo dobra, ja już się tym zajmę.
A właśnie, żarcie chcieliście, chcieliście jedzenie.
Macie żarcie? No, ja, ja chcę. Ja chcę.
Tutaj.
Idę wyrzucę w krzaki Mosina.
Dobra.
Masz to.
Żeby go nikt nie podniósł.
Porobieni przez Włodara.
I masz to, i masz to, żebyś tam mi nie padł z odwodnienia.
O! Jeszcze typo miał Makarowa i z magazynkiem w środku.
Gracz!
A jak?
Gdzie?
Gdzie?
Ktoś na globalu gada.
Gdzie, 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 gdzie?
Nie słyszałem, nie słyszałem.
Gdzieś tutaj wokół remizy.
Dobra, trzymajmy się razem, żebyśmy siebie nawzajem nie pozabijali.
Jest, widzę tu.
Właśnie, bo ja nie mogę was
Przy
Ma broń?
poznać.
murze jest, przy murze raczej jest.
Ma broń?
Czekaj, nie widzę, ale wiem, że gdzieś tutaj przy murze jest.
Ma broń?
Nie ma broni.
Fresh spawn, fresh spawn, fresh spawn.
No, spo...
Dobra, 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 nie strzelaj, nie strzelaj.
spodni nie ma.
Nie, nie, niech sobie idzie.
Dobra. Weźcie mnie przypilnujcie, bo ja muszę zjeść trochę.
Hey man.
Hey. Why you don't have your pants?
No. <laughs>
You pervert.
Chodź, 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 chodź.
Pervert.
Zawołaj go tutaj.
Come for me. Follow me. We have items for you.
Dobra, wezmę tego kilofa.
Come on, man.
Come on, man.
There is a guy.
There is a guy.
Uh, he has uh, pants uh, and uh, some
Uh, he, he has uh, pants uh, and uh, some uh, uh,
E, weź mnie osłaniaj
something to drink.
something to drink.
poko, ja tutaj zjem.
You can take it.
No, no, no.
You can take it.
Tutaj w rogu będę zjadł, żeby ten typo mnie nie zjadł.
To się schowaj w remizie. Właśnie, gdzie jest ten sewing kit?
No dobra. Patrz na niego, jakby zaczął mnie atakować. O, maskę gazową miał. Mogę jego siekierę wziąć?
Bierz, bierz, bierz.
Bierz.
Czekaj, bo ten typo...
I give you pi pickaxe.
I give you pi pickaxe.
A dobra, jak już wezmę.
Can I take axe, please?
Maybe pickaxe, maybe?
Maybe pickaxe, maybe.
I give you pickaxe, my, my friend.
I give you pickaxe, maybe.
Okay.
Want you maybe some food?
Iść.
Or no?
Um, I'm full K just now.
No, okej. Dobra.
Ej, zobaczcie, jaki ma nick.
Yeah, I'm okay.
Zobaczcie, jaki ma nick.
Dobra. Dobra, spadamy stąd, bo ja coś czuję, że to, że to
Dominik dwa.
To...
któryś... Dominik?
Dominik dwa.
To Polak. Zapytaj się, czy nie jest polski.
Nie, nie, nie Polak. Dominik przez... A, okej.
Aha, dobra,
Uh,
I have friend.
widzę, Dominik przez C.
And what nationality you are, mate?
And what nationality you are, mate?
I no, ma przyjaciela.
Ej, kto bierze tą siekierę?
Joe. Ja już wziąłem siekierę strażacką.
From what? From what? Where are you from, mate?
Where are you from, mate?
What, nation what nationality you are?
What nation? What nationality you are?
Are you? Scotland.
Scotland.
O, <laughs> Wiśnia.
Scotland.
Od razu z wiśni.
Wiśnia. Dobra, spadamy.
Wiśnia Szwecja podobno, nie Szkocja.
A nie, dobra, no <laughs> wyjebałem.
A no tak. Dobra, spadamy, co?
Ja mam zrujnował...
Good luck.
Okej, we will
We, we from Poland.
Okay, we will go now.
We from Poland.
We will. Okay, we will go now.
We will go now. Uh, good luck, man.
Uh, good luck, man.
Bye.
Bye.
E, mam...
Yes, Poland.
Kurwa.
Yes, dokładnie, dokładnie tak.
<laughs> Everyone know that. You not surprised me, mate.
Everyone knows that. You're not surprised me.
Oh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Kurwa cipa! Kurwa cipa!
Kurwa cipa, o.
<laughs>
Exactly, exactly.
Ja mam zrujnowany plecak i spodnie, więc będę musiał sobie podmienić.
Poważnie.
Uh, it's okay if I just come with you for now?
Okej, if you want, you can come with us.
Okay, if you want, you can come with us.
Chodźcie do pierwszej straży zobaczyć.
Okay, thank you.
Typa widzę albo zombie to jest.
Gdzie?
Zombiak, zombiak, zombiak.
Informuj.
Dobra, dobra, dobra.
No ja piętnaście klatek, zajebiście.
Jak jest dużo graczy, biegnie w kupce, to mi mega laguje.
Chodźcie, chodźcie.
Spodnie sobie podmieniłem, bo tamte były zrujnowane.
Dobra. Chodźcie do drugiej remizy.
Idę. Ty, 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 ty. Jezus Maria, ile tych zombie.
We're going to second fire station.
Jeszcze sobie tylko podmienię ten plecak znajdę.
Kogo tyle zombie goni?
Mnie.
Włodara.
Fire station się tym zajmiemy.
Ja już tam biegam.
Całe miasto czyścimy z zombie. Wszystkie zombie z miasta za nami biegną.
Ludzi też czyścimy. Kto strzela?
<laughs>
Strzela! Z prawej ktoś.
Gdzie? Z prawej?
Z prawej ktoś strzelał.
Dobra. Wbijamy.
Ja wchodzę.
Wbijamy do, do remizy i się zamykamy.
Ej, zamknięta, zamknięta.
Na zamek, wszystkie drzwi.
Nie, tylko jedne. Dwa.
Dobra.
Hands up, hands up. To jest typ, ale zbiera dopiero lód.
Ktoś jest? Dobra.
Mówiłem, że ktoś strzelał.
Hands up.
Dobra, chodźcie do środka. Wszyscy są w środku?
Ja się muszę zająć zombiakami, ja zaraz do was przyjdę.
Dobra.
Czekaj, nie, wie, nie wiem, co robimy z tym typ, typem. Hands up, hands up.
Okej. Stay there.
Eee, kajdanek bym poszukał.
Ja mam, ja mam, zaraz przyjdę.
Stay there.
Ja mam.
Dobra. E, no to pokoru e, my go ten.
Okej, wait, wait. Don't move.
Idę do was.
Którędy weszliście tyłem?
You can take this fire axe. If you want.
Nie zapiął się w te kajdanki coś.
Jest, jeszcze raz spróbuj. Ja, ja patrzę, jakby cię zaczął atakować.
E, hey Dominik.
Hey Dominic, uh, someone uh, shooting.
Uh, someone uh, shooting. Uh, so we, uh, we stay in fire station now.
Uh, so we uh, we stay in fire station now.
Dobra.
Jestem w środku.
Nie możesz?
Nie.
Czekaj, ja spróbuję, bo tutaj jest coś
Take you, uh, take you,
Take you, uh, take you,
spieprzone.
give pants on the floor.
give pants on the floor.
Pants on floor.
Pants on floor, mate.
Mate.
Czekaj, odsuń się, odsuńcie się, bo ja nie chcę was skuć przez przypadek.
Nie, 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 niech on położy spodnie, bo e, pokój nie może.
A to...
Dobra, skuty.
Okay.
Dobra.
A jak są uszkodzone, damage?
On ma dwadzieścia dziewięć ammo do Magnuma. Bierz ktoś. dwadzieścia dziewięć ammo do Magna.
Dobra, ja biorę.
Ja mam od cholery, więc...
Ma, ma ktoś kluczyki?
To już mi się przyda. Chyba nie.
Ile tutaj apteczek, biorę w madarze z niej.
Dobra. Ale pilnujcie.
Je, jego kolega ma przyjść.
Pil.
E, widzieliście, co pisał na czacie?
Kto?
No, tego typa.
No, że jego kolega ma przyjść, jest świeżym spawnem. Niech przyjdzie, jak jest świeży, to niech przychodzi.
Jak jest świeży.
A ten gość coś miał?
Tamten? Nie, ja mu tylko zabrałem coś tam.
Tutaj na górze Ballistic Helm.
Ja, ja wezmę.
Jakby ktoś chciał.
A dobra.
Dobra, dobra. Ja pilnuję drzwi.
Kurde. Jaki kłopot jest tutaj.
A, dobra, jak coś to powiem, że...
Czekaj, y, Klix mogę ja? Bo ja mam spray do niego.
E,
A...
Mogę wziąć?
Yeah, I will.
A ja ci dam motocyklowy zielony, to masz.
Dobra.
we won't kill him,
Jak chcesz.
Uh, we won't kill him, but uh, he must uh, stay.
but uh, he must uh, say, he must uh, say,
He must uh, stay.
Nie mogę wziąć...
okay, okay.
Okay, okay.
Aha, dobra.
Zombie.
Nie mogę z Hoxton Mask wziąć.
Okay, I will have.
Uh, he must, uh, he, he must tell us.
He must, uh, he must tell us.
Uh, i, o, wow, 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 zombie, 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 zombie.
Oh, whoa, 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 zombie, zombie.
To chce ktoś e, maskę? E, Hoxtona?
Dobra. Wbijam na samą górę wież- y, remizy.
Właśnie.
Będę spotował.
E, chce ktoś maskę Hoxton e, Warn?
Znalazłem różowego Derrigera. Ktoś chce? Więcej ammo do Magnuma.
No, ja bym chciał.
Ten co, będzie tak...
Czyli nikt nie chce tego. E...
Się pyta, czy może zabić się zakładnika.
Aha, znokautować?
Nie, on mówi knock.
Oh, if you want.
Oh, if you want.
Nie, nie, czekaj jego.
<laughs>
Nie, nie mogę nic mu zrobić.
Why?
Macie alkohol albo ten? Dyzo de znaczy dezodorant do odkażania?
Is not with us.
Czy nie macie?
Jak on to banie rusza.
Co? Czy co mamy?
Macie y, ten? Alkohol albo do odkażania?
Nie. Nie mam.
Chce ktoś tę maskę? Hoxtona?
A nie.
Ja mam jakieś saline bag, nie wiem co to jest.
No
Salinbak to jest
E...
to właśnie.
do... coś takiego jak sztuczna krew, jak ktoś ma po prostu szare, nie?
Kuki, chcesz Hoxtona?
A nie.
O Jezu, co się z tą stało?
<laughs>
On go siekiery zabił.
Zabił go?
No.
Nie, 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 nie. Walnął go i krwawi. <laughs>
Obandażujcie typa.
Już nie żyje.
Już nie żyje.
Aha.
Miał zabawę, zabił go.
A tutaj nagle admin back. Have fun and try to play fair.
Why you uh, Why you kill him, my friend? Tell me.
<laughs>
You are Pakis, I hear that.
Ja idę poszukać zapy...
Kto otworzył drzwi?
Ja, ja, ja.
Nie. Aha.
Zamykam, już zamykam.
Czekajcie, zombie biegnie, ulica Watch Cherno.
Jest gracz, jest gracz, jest gracz przed remizą.
Typa widzę, widzę. Widzę.